No to co tam u ciebie? Hej, jestem debil dwa. W sensie, no trochę to brzmi, jakbym cię obrażał w sumie, jak to czytam na głos. E, jak to jest e, Centrum o grach? Znajdziesz mi jednak informację. Jeszcze- Jak? Ej, jak to jest Centrum o grach? Znajdziesz mi jedną informację, mam na imię Adam. Nie myślałem, po prostu taki mam. E, jaką informację e, ci mam znaleźć, bo, bo może wiem. A wiesz co, no to tak jak aktualnie widzisz, mm, do Duny yy, wróciłem. Gramy. Było, było przed chwilą sekcja informacyjna faktycznie. Mm, trochę oglądaliśmy, gadaliśmy, ale teraz trochę sobie, sobie chyba, chyba pogramy. Ale mów jaką informację, to może coś, coś ci powiem, podpowiem. A sorry za to, co mówiłem wcześniej. Nie to, że chciałem ci coś yy, o- obrazić, tylko no <laughs> jakby to przeczytał na głos, to to by trochę inaczej zabrzmiało. E, dobra, zaraz, wykryto czerwia. E, gdzie tutaj... Na czym myśmy to tutaj skończyli? Zaraz tu. O, czemu tutaj nie ma ustawionego? To niech będzie. No, dosyć sporo już mam tych odkrytych. Dobra, czyli tutaj jest walka. Zaraz wygrywamy? Oczywiście, że nie. <laughs> Infiltrator. Ach, dupa jasna. Dobra, dajmy na jakiś play, tylko może spokojne. No cóż, gdzie mam swoich ludzi? Hmm. O, harcownik. Aha, już wiem, jaki to był problem, już pamiętam. Już mi się pamięta.
Hmm. Ja coś tu jeszcze gdzieś mogę zrobić? Już aż tak nie pamiętam. Nie, chyba wszędzie mam już wszystko, co można porobione. W sensie wszystkie możliwe budynki. Dobra, idźmy odbić to miasto. To może najpierw tak, tu. Wątpię, żebym dał radę, ale kto wie. No, jak tam? No to jaką informację? Dobra, wszyscy cali doszli? Dobra, to lecimy. Odbić miasto. Tutaj by trzeba było zainwestować. Ile mam tego? O, zaraz. Tutaj jeszcze wyłączę w sumie. O, teraz lepiej będzie mi się grało, będziecie mnie widzieć. Hmm, jakąś... Nie biuro, baterię rakietową chyba. Tutaj często mi odbijają tą, to miasto. Tak na styk mamy tych ludzi. Kurde. O właśnie.
How can I help?
A pierdziel się. Koleś. Hmm.
Zaraz, co ja tutaj mogę zrobić, żeby ludzi było więcej? A może coś w mojej głównej bazie mogę zainwestować? Ach, też nie za bardzo. Dobra. Póki co trzeba z tego zrezygnować. No dobra, spoko. Nie, pletonu chyba nie potrzebuję, bo tego mam. Albo w sumie. Dobra, trzeba byłoby gdzieś pójść. A zaraz, co tutaj by wziąć? Yy... Obrona bez granic. To. O, koszt budowy. Nie za dużo mogę tutaj zrobić. Szkoda, że to tamtego nie mogę. Coś tu jeszcze mogę poza tym? Nie. Okej. O, mam agentów dwóch.
Okej.
What?
Dobra, pierdzie się koleś. Zaraz, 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 moi drodzy, zaraz, zaraz, bo coś mi tutaj... Czy ja z wodą jestem na plusie? trzydzieści pięć... Yy, to dwadzieścia siedem. Nie no, jestem na plusie. O. Okej. Dobra, to co? I jedziemy dalej. Z podbojem. Okej, fabryka ogniw paliwowych. Silos przyprawy. Świątynia. Ceremonialne groty. Kurde. Nie widzę nic takiego. Chyba muszę to jeszcze odblokować. Dobra, jak tu tutaj wygląda sytuacja? A i moje działko, no tak. A, tak, tutaj też był ten problem. Że oni byli za słabi i ginęli praktycznie od razu.
Hmm. Co by tutaj zrobić? Chyba to. Mogę. Kolejnych rzeczy. Hmm. O. To całym sercem popieram. Dajcie znać na czacie, kto jest, moi drodzy. Gamer Recording jesteś? To tam. Czy wszyscy pouciekali już? W sensie to, to, to też jest dla mnie taki swego rodzaju fenomen. To brzmi trochę jak zachwyt, ale tak nie do końca jest w, z nim w praktyce, bo yy, zaraz, zaraz, co jest? To? Cześć, wait, czemu dwanaście? Okej. Hmm. W sensie takim fenomen, bo ja, mi się zawsze wydawało, że ja ogólnie to gadając przynudzam. Zakład przetwórczy.
Aha, dobra. To tutaj mogę. Mm. Teraz tu wychodzi na to, że muszę to zrobić. Przyprawą się nie wyrabiam. Dobra, chyba z wszystkimi mam sojusz. Budowa zakończona. Mogę coś nowego? O, przyprawa. A tak, hegemonia. Okej. O, a nie da się tego anulować. O, tu jeszcze. Okej. Dobra. Jest ogarnięte. Wszystko. Dobra, trzeba byłoby armię zrobić w sumie, nie?
Na pięćset maksymalnie. Jedyne, co mnie w tej Dune troszeczkę denerwuje, to jest to to, że albo wydobywam jedną rzecz, albo drugą. Chyba że ja coś źle robię. Bo tutaj na przykład nie mogę mieć kolejnego zakładu przetwórczego na przykład, a tu mam do wydobywania. No i właśnie, no i nie mogę. I co, znów pomierają? Tutaj mega schodzi im życie, jak nie wiem. Tej okupacji. Aha, i jak dałem to, to... Okej. Podoba mi się ten widok z góry.
Dobra, co tutaj jeszcze? Jeszcze dobra, tu nic nie za bardzo. Okej. Dobra, koleś, pierdzielisz.
Let's get to business.
Hmm. Co to teraz mogę? No, moi drodzy, jest tam ktoś? Bo możemy sobie na spokojnie pogadać. O, tu mogę.
Saperska. Dobra, to wszędzie to trzeba dorobić. A tam mamy jeszcze na dole.